Zaczynamy, zaczynamy. Zaczynamy? Co ty taki w gorącej wodzie kąpany? Zaczynamy. No dawaj, zaczynamy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy, u Rubika już klaszczą. Miłość mam w sercu, tylko jedną na tym statku DiCaprio. Zaczynamy, bo się dziwnie patrzą. Gwiazdy, jazda, nie martw się o brak prawa jazdy. Jaki syn, taka matka, może to i prawda, którą spisali kiedyś mnisi na kartach do darta. Jaki syn, taka prawda, jak skurwiel nie widział haseł, to kończył na blacie jako podkład do tapet. Byłem trochę za duży jak na małe bibi. Byłaś zakochana, jak na myśli, które szły za nimi. Noworodek wyglądający jak na cztery lata papa, wołający już z gandoli tata, tata, byłaś piersią moich wizji. Pokarmem, który karmił myśli, byłaś moją damą, mama. I to nie jest wyścig. Miałem starszego braciszka Kamilka. Marzenie, ołówek w ręce, ale częściej miłość się lała pod zapaterę. Kiedyś polecimy na Maderę, razem zagramy koncert marzeń przy gwiazdach na plaży. Kiedyś polecimy do krainy oddechu. Racja, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurwa, co daje ci ta medytacja? Czy byłem dobrym synem? Nie wiem, ale czuję, że takim raczej średnim, prawda? Oktagon zweryfikuje. Chciałem wybudować ci dom, mamuń, i posadzić krzewy. Dziecko odpuszczę może demyt, bo by się wkurwił Edyp. Kupić tacie Mercedesa i niech jeździ po wsi, bo jest za skromny, by podjechać pod publimę w radości. Zrobić wszystko dla was chciałem, by droga była lepsza. I uwierz, że nigdy nie zamierzam przestać. Za wasze dobre serce, wiecie, najadłoby się dwunastu apostołów z Panem Jezusem na czele w niedzielę. Ale Pan Jezus najadł się chlebka i zawija za bilet. Dlatego kocham, dziękuję i pozdrawiam, tak jak Kękę kije. Nie ma Jasia, Nel też śpi, także bezdzietna piosenka. Bang!